Ten kolor w internecie nazywa się kolorem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co prawda było go bardzo dużo i na pokazach, i w nowych kolekcjach, ale jak tak naprawdę będzie? Cerulean, błękit, lazurowy niebieski, należy już go teraz znać, bo nie tylko internet, ale jak widzicie i projektanci z chęcią wprowadzają go do swoich kolekcji na ten rok. Tutaj mamy kolekcję naprawdę niebieską u Jacquemusa, następnie mamy Bottega Veneta i nawet u Alaïi królował. To bardzo świeży i odważny kolor, jak widzicie potrafi wnieść do stylizacji dużo lekkości i przyciągania wzroku. Świetnie łączy się z tymi neutralnymi i ziemistymi kolorami, które są długofalowym trendem, więc zostają z nami jeszcze na długi czas. I również z tymi bardziej odważnymi kolorami, jak na przykład z czerwienią, świetnie to wygląda. Mój osobiście ulubiony kolor idealnie sprawdzi się szczególnie późną wiosną i latem tego roku w sukienkach, kurtkach, spódnicach, koszulach, dodatkach. Jak dobrze widzicie, to naprawdę wszystko świetnie wygląda. Ale jeżeli dla Ciebie ten lazurowy odcień to jest jednak trochę za dużo, nie martw się, wszystkie błękity i każdy odcień niebieskiego będzie dalej dużym trendem w tym roku i myślę, że nie tylko w tym. No i teraz czekam na Twój komentarz, co myślisz o tym niebieskim, morskim kolorze. No i pamiętaj, żeby ten profil obserwować, bo aktualnie będę omawiać wszystkie trendy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.